Zaangażowanie Grajera i wpływ, jaki wywierał on na lubelskich Żydów, nie pozostawiały żadnych złudzeń co do silnej pozycji tego człowieka. Pobratymcy mówili na niego żydowski cesarz, a Niemcy ochrzcili go mianem żydowskiego króla.
Nowe warunki niespecjalnie zmieniły życie Grajera. Ponownie otworzył on restaurację, w której tak jak wcześniej gośćmi bywali Niemcy oraz ich informatorzy. Poślubił on również młodszą o 11 lat Minę Fiszman, a 6 maja 1942 roku para wyprawiła huczne wesele, w którym wzięli udział niemieccy mocodawcy Szamy.
Latem 1942 roku Grajer otrzymał nowe zadania, które przyszło mu realizować na terenie warszawskiego getta, w którym Niemcy planowali przeprowadzić pierwsze wysiedlenia.
Szama został wykorzystany do akcji wywiadowczych i dezinformacyjnych, a później brał udział w selekcjach do obozu zagłady w Treblince. Podobne czynności przeprowadzał również na terenie getta w Lublinie. Jego ofiarą niejednokrotnie padali dawni przyjaciele i koledzy, a same selekcje miały niezwykle brutalny charakter. Jak zapamiętała Nechmana Tec, zabijane były dzieci w wózkach, a także wszyscy ci, którzy rozpaczliwie próbowali ucieczki. Przyjaciółka z dzieckiem na ręku usiłowała zbiec przez dziurę w barierze z drutu kolczastego. Ukraiński wartownik strzelił do niej, zabijając dziecko, chłopca. Niemal odchodząca od zmysłów kobieta zapędzona została do grupy wyznaczonej do deportacji. Jeszcze podczas transportu przyciskała do siebie martwe dziecko.